Dziecię nam się narodziło, syn został nam dany. To jest orędzie, które gromadzi w tę noc chrześcijan, wyznawców Chrystusa we wszystkich kościołach całej ziemi. W tym czasie, kiedy w tak wielu krajach, w tak wielu miastach przygotowuje się święta, przygotowuje się dekoracje świąteczne w taki sposób, aby były tam obecne wszystkie możliwe elementy, oprócz tych, które nawiązywałyby do postaci Pana Jezusa i do wydarzenia z Betlejem, my chcemy wyznać i ogłosić całemu światu, że jedynym powodem naszej dzisiejszej radości jest tamto wydarzenie. Wydarzenie, o którym prorok Izajasz mówi: naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Nad mieszkańcami kraju mroków światło zabłysło. Bo rzeczywiście świat, w którym żyjemy, nie tylko w czasach Pana Jezusa, zasługiwał na nazwanie krainą ciemności. Nie tylko w tamtych czasach tak wiele było ludzkich nieszczęść i niedoli. Dzisiaj również. W tak wielu miejscach, w tak wielu miastach, rodzinach mamy do czynienia z cierpieniem, smutkiem, łzami. Jest tak wiele lęku, niepokojów, czy to tych związanych z pokojem na świecie, z tym, co dzieje się na granicach rozmaitych państw, z tym, co dzieje się w rodzinach, które nie potrafią się porozumieć. Kiedy patrzymy na dzieci cierpiące z powodu niezgody swoich rodziców, gdy patrzymy na te wszystkie sytuacje, w których po prostu brakuje miłości. Trudno nie przyznać, że także w naszych czasach można mówić o tym, że ten świat to mieszkańca, to kraina mroków, że jesteśmy narodem kroczącym w ciemnościach. I dlatego tak bardzo potrzebujemy tej światłości, tego światła, które rozbłyska w Betlejem. Bo to, co wydarzyło się dwa tysiące lat temu, co staje się aktualne dla nas ciągle na nowo, to wydarzenie, które pozwala nam odnaleźć radość, nadzieję, cel i sens życia, entuzjazm wobec wszelkich trudności i przeciwnościach. Bo to wydarzenie, które rozegrało się w tej niewielkiej miejscowości w ziemi Judei, w Betlejem, zmieniło losy świata, bo ono powiedziało nam, ludziom, że nie jesteśmy sami, że Bóg tak umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Święty Alfons Liguori często mówił o tym wydarzeniu, stwierdzając, że Pan Bóg wręcz oszalał z miłości do człowieka.
Rzeczywiście możemy się radować, bo choćby brakowało nam miłości ze strony innych ludzi, to możemy być pewni tej jednej, największej miłości. Choćby brakowało nam naszej ludzkiej nadziei, brakowałoby nam światła, które by rozproszyło nasze lęki i niepokoje, to jest ktoś, kto chce nam towarzyszyć, komu nie jesteśmy obojętni, kto chce nas właśnie w imię miłości prowadzić przez życie. I to właśnie mówi do nas święty Paweł. Ukazała się łaska Boga, która niesie zbawienie wszystkim ludziom. Łaska, która nas pouczy, abyśmy wyrzekłszy się bezbożności i żądz światowych, rozumnie i sprawiedliwie i pobożnie żyli na tym świecie. To jest noc, która przypomina nam o źródłach naszej największej radości, największej nadziei. Te święta od wieków miały swoją atmosferę wynikającą właśnie z tych tajemnic naszej wiary. To z tego źródła zrodziły się piękne tradycje, śpiew kolęd pełnych treści i nastroju. Zwyczaje, które w naszych rodzinach tę, to doświadczenie Bożej miłości przenosiły na ożywienie miłości wśród najbliższych, które sprawiły, że wieczerza wigilijna, czas świętowania Bożego Narodzenia stawały się także czasem odnajdywania bliskości z drugim człowiekiem. I my chcemy w, tych, w tej świątecznej radości uczestniczyć. Do tej radości, zwłaszcza tej pamiętanej z lat dziecięcych, tęsknimy. Chcemy mieć w niej swój udział. A Pan Jezus mówi nam, że możemy w tej radości uczestniczyć nie tylko w ten jeden dzień roku. Tyle tylko, że nie wystarczy do zbudowania tej radości, ożywienia nadziei, odnalezienia światła w naszym życiu, to abyśmy może śpiewali kolędy przez cały rok, abyśmy przez cały rok dekorowali mieszkania czy przygotowywali świąteczne potrawy. Do tego, aby radość Bożego Narodzenia przemieniała nasze życie w ciągu całego roku, potrzebne jest jedno. To, abyśmy pozwalali Chrystusowi rodzić się w naszych sercach każdego dnia. Adam Mickiewicz w jednym ze swych wierszy pisze: wierzysz, że Bóg narodził się w betlejemskim żłobie, lecz biada ci, jeśli nie narodzi się w tobie.
Chcemy więc w tę świętą noc radować się z tym, że jesteśmy w oczach Pana Boga godni miłości, że Pan Bóg rzeczywiście chce być Emanuelem, Bogiem z nami, że wkracza z miłością i mocą w nasze życie. Chcemy zarazem zmobilizować nasze serca do tego, aby otwierać się na Jego obecność, na Jego naukę, na Jego orędzie, Jego łaskę przez cały rok. Abyśmy, wspominając atmosferę świąt Bożego Narodzenia, ożywiali ją ciągle na nowo właśnie przez ożywianie źródeł tej radości, czyli doświadczenia Bożej miłości, Jego obecności, Jego łaski. Wiemy, że w różnych miejscach, w różnych środowiskach ta świąteczna radość jakoś się zagubiła. Chcemy więc także prosić Pana Boga, tego, który jest naszym światłem i naszą radością, aby Jego orędzie, orędzie miłości i radości ciągle na nowo poruszało nasze serca, aby ciągle na nowo docierała, docierało także do serc naszych bliskich, aby Jego orędzie stawało się źródłem tej radości, o której słyszeli pasterze, o których słyszymy w dzisiejszej Ewangelii. Abyśmy ciągle na nowo do siebie odnosili to wezwanie. Nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan.